Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy z Bartkiem, Bartuś. I zaraz jeszcze Michał do nas przyjedzie i będziemy w trójkę tuptać. Mamy piękne kąpielisko do sprawdzenia. Odpalamy machinę. I co, życzcie nam powodzenia. Wskakujemy. Pierwszy fancior dziesięć groszy, panie. Szał ciału po prostu. Ciach to torby, zawsze dziesięć groszy mniej na paliwo. <laughs> Ja będę miał szczęście, coś czuję dzisiaj, nie?
Czemu? Bo jesteś podkowę?
Podko podkowy wykopałem i to srebrną, podkowa i to srebrna, nie?
No.
Co my tu mamy? dziesięć złotych z czasów P R L u, bogactwo. Ciach do fantów. Parę monet później, jakieś dziesięciogroszówki wychodziły, a teraz mamy ziczko. I dotarł do nas jeszcze Michał, ale się odgrodził. <laughs> Poszedł do drugą stronę, się nie dziwię. <laughs> Oczywiście blisterek z tableteczkami. Ciekawe, czy na ból głowy. Skopolim, Skopolan. Jakoś tak. Do fantów brzydkich. Opla. Dwa ziczko. Dwa ziczko i jeszcze jakiś grosz, grosik. Uff, ale już na taki bardzo głęboki, powiem wam. Dwa ziczko i grosik, ciach. Muszelki nie chcę. Do fantów. No, skakujcie, skakujcie. Kawałek srebrnego łańcuszka, ale zobaczcie, on się rwie w rękach dosłownie. Opla do fanciorów. Czy to jest wszystko? Nie, jeszcze monetka. Czyli łańcuszek raczej przez przypadek wpadł do monetki. dziesięć groszy? Tak, to jest ten sygnał. pięćdziesiąt groszy. I powiem wam tak, wychodzą tutaj na głębszym jakieś monetki, ale bez szału. No jedna dwuzłotówka wpadła. Szukamy dalej biżuterii. Dwa sreberka, nie jest źle. Słyszycie go?
Co?
O, słyszycie go? On chce łańcuszki na pół, wszystkie złote. Dwa złote! Nie złoty łańcuszek, dwa złote.
Żebyś mnie nie oszukiwał.
Ale zwykłe.
Zwykłe, zwykłe. A ja mam sreberko. O, no chodź tu, chodź. Chodź maleńkie. Wyciągnąłem górą, ale... O, to nawet nie jest łańcuszek, to jest kolczyk. Srebrny kolczyk. Z kulką trzech do fantów.
Ja pierdolę, to za chuj.
A wiesz, wiesz czemu się tak cieszę?
Śmie- śmie- zdążył powiedzieć, będzie gold.
Nie, ale wiesz czemu się tak cieszę? Bo, znaczy tak, bo, no, cieszę się, bo ja wyciągam ten sygnał, jeszcze nie wyciągnąłem wody z...
No, no i powiedziałeś to, no.
i powiedziałem, tu szybciej golda znajdziemy niż tam, nie? <laughs> I patrzę, jest tak...
<laughs> Ja pierdolę, co za farta.
Ja pierdzielę. To, ale takie sytuacje, takie sytuacje najbardziej cieszą, nie?
No.
Ale jaki czysty w ogóle wyszedł, one często są takie brudnawe. Jest punca.
Ale wyciągam sito i mówię, tu szybciej znajdziemy golda niż tam.
Wiem, ja widziałem, ja przy tym byłem przy tym. I jest gold.
Jest gold. Przypadek? Nie sądzę. <laughs>
Ale widzisz, monety są, to może faktycznie, no masz.
Mam tego czuja, nie?
Masz tego czuja.
<laughs> Blaszka wędkarska, nie? Ja pierdzie.
Tu będzie taka, wiesz, taki śmietnik z jakimiś tam resztą monet.
Perlowski, perlowski śmietnik tu jest, no. Jeden złoty P R L. No i powiem wam, że fart. <laughs> dziesięć eurocentów, kto by pomyślał, nie? A jeszcze tak ładnie golda widać. Uch. O, bezpiecznik, żeby było bezpieczniej teraz. Magazynek baterii. No i pięknie, przynajmniej posprzątane. Moi drodzy, jesteśmy na kolejnej miejscówce i tutaj chyba chwilkę zostaniemy. Zobaczcie, jak ładnie, ja dziękuję. To co, odpalam machinę i wskakujemy po golda. Złoty P R L to chyba przewiane, bo tutaj żadnych innych sygnałów nie było. <laughs> dziesięć groszy, jeden złoty P R L. Moi drodzy, pierwsza biżuteria z tej miejscówki. Kolczyk. Czyżby jeden z tych takich brzydszych? To jest kolczyk w kształcie telefonu starego. Ale jaja. Trafia do mojej kolekcji brzydkich kolczyków srebrnych. Czyżby złotóweczka? Złotóweczka, ale ta tu trochę poleżała. dziewięćdziesiąty piąty rocznik, gdzie do torby? Pogoda się zrobi niefajna. Ołów wędkarski. Kolejny. Ale że tutaj? pięć złotych z czasów P R L-u. Przed chwilą wpadło kilka dwójek, znaczy dwuzłotówek, ale też z P R L-u niestety. I tu głębiej wychodzi coś i za pomocą jest totalny śmietnik. Tu jest w miarę czysto. Srebrny pierścionek, ale taki bardzo drobny. I to w dziwnym miejscu. Gdzieś tutaj na uboczu. Moi drodzy, czas robić podsumowanie. Zanim jednak do niego przejdziemy, zapraszam Was do swojego sklepu dla poszukiwaczy. Link do sklepu jest w opisie pod filmem. Możecie tam kupić wykrywacze metali, sita, torby i tak dalej. A teraz przejdźmy do e, podsumowania. Jeżeli chodzi o Michała, to ma e, raz, dwa, trzy, cztery, pięć złotych. E, srebrny łańcuszek, przepraszam, bransoletkę z wukruka. Jakiś kolczyk z kłódką, <laughs> znaczy kolczyk w kształ-, w kształcie kłódki. E, no i obrączkę aluminiową. E, jakieś sreberka powychodziły. Mm, moje perełki, tutaj macie i śmieciory, masa ołowiu standardowo. Jeżeli chodzi o bilon aktualny, dwa, cztery, sześć, siedem, osiem złotych przeszło. E, ze sreberek mam dwa pierścionki srebrne, e, łańcuszek. I teraz tak, z ciekawszych kolczyków, e, to mam kolczyk w kształcie telefonu, em, zawieszkę w kształcie podkowy, która mi przyniosła szczęście. No bo moim fantem dnia jest ten oto piękny pierścionek złoty. Mam nadzieję, że dobrze widać. No i jeszcze tak śmiesznie wyszło, że akurat powiedziałem, że w-, tutaj prędzej znajdziemy złoto w takim bocznym kąpielisku niż na tym głównym i akurat patrzę do sita, a tam złoto. E, tak więc, moi drodzy, ja uważam, e, wypad za bardzo udany. Jeżeli wam się filmik spodobał, zostawcie mi łapkę w górę, zachęcam do komentowania. A teraz lecimy. Cześć!